Ten film mógł powstać dzięki wsparciu następujących osób. Cześć, ja jestem Artur i witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny materiał z cyklu tych od społeczności, a w nim dowiecie się, jak zrobić proste API w Node-REDzie. Zapraszam. Zgodnie z obietnicą, jaką Wam dałem już wiele miesięcy temu, że bardzo chętnie będę umieszczał na swoim kanale treści od Was. Jeżeli chcecie się podzielić jakimś tematem, macie fajne jakieś zagadnienie dotyczące inteligentnego domu, czy urządzeń dotyczących inteligentnego domu, to ja bardzo chętnie takie filmy opublikuję. Niestety bardzo rzadko z tego korzystacie. Tak naprawdę korzystał z tego Bohdan raz i właśnie Bohdan teraz korzysta kolejny raz, bo ma dla nas kolejny pomysł, który zrealizował z Node-REDem. Ja mam nadzieję, że te dwa filmy od niego zachęcą jednak szersze grono do tego, że warto zrobić jakiś materiał, warto mi go wysłać. Ja naprawdę bardzo chętnie umieszczę go po to, żeby wszyscy na tym skorzystali. Artykuły, które Bohdan pisze na forum, jak i poprzedni film cieszą się i bardzo dużą popularnością. Mam nadzieję, że i z tym filmem będzie nie inaczej, ale nie ma co przedłużać. Oddaję głos Bohdanowi.
Witam wszystkich serdecznie w moim kolejnym filmiku poświęconym Node-REDowi i temu, że tak naprawdę można z nim zrobić wszystko. Dzisiaj omówimy <clears throat> rzecz związaną z moim własnym mini API. Do czego ono może służyć? Wyobraźmy sobie, że mamy jakiekolwiek urządzenie, bardzo proste, którego nie da się w bezpośredni sposób połączyć z Home Assistantem, a chcielibyśmy, żeby to urządzenie coś jednak dla nas w Home Assistancie robiło. Na przykład może to być prosty dzwonek do drzwi, który potrafi wysłać tylko jakiś HTTP request gdziekolwiek na świecie i mieć nadzieję na to, że dzięki temu osiągniemy jakiś cel. Może być to dowolne inne urządzenie, jakaś fotokomórka czy coś, która potrafi tylko i wyłącznie wysłać zapytanie HTTP. Jak moglibyśmy to połączyć z Home Assistantem? No, można się wgryźć w całe API Home Assistanta.
No ale czasami będzie wymagało to od nas procedury logowania, innych rzeczy. Czasami też będzie sytuacja taka, że będziemy oczekiwać jakiejś konkretnej odpowiedzi. Załóżmy, niech ten nasz dzwonek oczekuje, że jeżeli nasze zapytanie zostało przyjęte i wszystko jest w porządku, to otrzymamy odpowiedź 10 tysięcy, a jeżeli będzie coś źle, to otrzymamy 20 tysięcy jako odpowiedź. <clears throat> No i wtedy może być problem z API Home Assistanta. Możemy to rozwiązać bardzo, bardzo trywialnie, korzystając z Node-RED'a. Jak zatem jesteśmy w stanie to zrobić? Jak się zalogujemy <clears throat> do panelu Home Assistanta, zalogujemy się do Node-RED'a. Może wezmę to na cały ekran. O tak. To nasz node-red jest dostępny, wezmę w oddzielnej przeglądarce, jest dostępny pod adresem Home Assistanta, w moim wypadku 162, o tak. Pod adresem Home Assistanta na porcie 1880. Jeżeli teraz klikniemy i dostaniemy informację, że jesteśmy proszeni o zalogowanie się, to znaczy, że wszystko działa tak jak należy. To jest standardowa konfiguracja Node-RED'a, dlatego większość z Was powinna mieć dokładnie tak samo. Mój Home Assistant jako taki jest pod adresem mojej domeny i szczerze mówiąc radziłbym uważać na to, żeby dostępu do Node-RED'a nie dawać na zewnątrz. Dlatego ja na swoim firewallu blokuję port 1880 i z tego też powodu nie mogę wpisać tutaj nazwy swojej domeny, bo ona przekieruje mnie przez router. Mogę tylko korzystać lokalnie, po lokalnym adresie IP i w ten sposób myślę, że jest najbezpieczniej. Jeżeli ktoś chce otwierać takie możliwości na świat, no to na swoje własne ryzyko <clears throat> trzeba po prostu oszacować, do czego się daje dostęp i jakie to może mieć konsekwencje. To tyle tytułem wstępu. Natomiast teraz przejdźmy do tego, jak można stworzyć swoje własne API, dzięki któremu będziemy wykonywać jakąkolwiek funkcjonalność na podstawie zapytań HTTP. Są nody, z których ja będę korzystał tylko z dwóch. To jest HTTP in i HTTP response. Więc zacznijmy od HTTP in.
Jeżeli otworzymy tego noda, to możemy wybrać sobie metodę, w jaką chcemy otrzymywać. Proponuję zrobić to getem, bo jest najprościej. Tutaj wpisujemy URL. URL, tak jak tutaj mamy podpowiedź, czyli jeżeli wpiszemy adres, tutaj jest adres naszego Node-REDa, czyli w moim wypadku to jest 192.168.1.6, numer portu, czyli 1880, zrobimy łamane przez endpoint i ten URL, który tutaj wpiszemy, na przykład test1, to jest to, co znajdzie się po endpoincie. No i tutaj możemy nazwać naszego noda w jakiś sposób. Ja nazywam go test1, bo to wiadomo, <clears throat> że będziemy go teraz testować. Jeżeli zrobimy done, to już stworzyliśmy swoje własne API. I jak z tego możemy skorzystać? Po prostu dodajemy tutaj endpoint i dodajemy test 1. Co się stało? Nic się nie stało, bo nie zrobiliśmy deploy. Ale to też jeżeli dostaniemy taką odpowiedź, to wiemy, że nasz node-red działa, tylko popełniliśmy jakikolwiek błąd, jeżeli chodzi o nasze API. W tej chwili widzimy, że kółeczko cały czas się kręci. Wynika to z tego, że nie zastosowaliśmy kolejnego noda, czyli jednym słowem, nasz node-red w tej chwili przyjął informację, że jest wystawiona jakaś końcówka test 1, ale dalej nie wie, co z tym ma robić i nie zakończył połączenia. Z tego też powodu kręci się w kółko informacja w naszej przeglądarce, że ona czeka na jakąkolwiek odpowiedź z Node-REDa. Tu po pewnym czasie wystąpi timeout i to się przestanie kręcić. Więc jeżeli chcielibyśmy sprawdzić, czy to działa, no to oczywiście node debug. I zobaczmy, co w tym momencie się stało. Nie zapominamy o deploy. Zatrzymujemy, robimy test 1. Proszę uprzejmie. Pojawiła się informacja w naszym debugu, że dostaliśmy po prostu puste zapytanie, bo w tym zapytaniu nie było przekazanych żadnych zmiennych. No ale tutaj cały czas kręci nam się informacja o tym, że połączenie jeszcze nie zostało zakończone. I żeby to połączenie zamknąć prawidłowo, wykorzystujemy node HTTP response W status code wpiszemy 200, informacja o tym, że wszystko nam się udało zrobić. Robimy deploy i w tej chwili powinniśmy dostać pustą stronę, no bo żadna informacja nie zostanie zwrócona. No i jest, puściutko, tak? Nie mamy nic w odpowiedzi. Dobra, no to teraz chcielibyśmy na przykład zrobić tak, żeby jeżeli wpiszemy sobie test 1, to żeby włączyło nam się jakiekolwiek urządzenie w Home Assistancie. No to standardowo możemy to zrobić nodem call service. Tak? Ten node call service wymaga, no to standardowy node do uruchamiania czegokolwiek z Node Assistanta, więc domain light, weźmy, odpalmy jakąś żarówkę. Light, service, no możemy wybrać serwis, tak, który będzie się wykonywał. Zróbmy toggle, żeby wpisywanie tego test 1 powodowało na przemian włączenie i wyłączenie żarówki. Znajdźmy tutaj entity. Ja sobie skopiuję, żeby już nie wyszukiwać. No i done. Czyli wsadzamy noda, jeżeli dostaniemy informację na test 1, HTTP test 1, to ma nam się wykonać włączenie światła. No i dobra, odpalmy sobie jeszcze jedno okno. Światło. No i najprawdopodobniej to będzie któreś, już nie pamiętam, światło większe bądź światło mniejsze. To teraz podzielmy sobie ekran na pół i zobaczmy, co się stanie. Klikam i nie stało się nic. <laughs> Cały czas na tym samym problemie. Deploy. Jak widać, wszystko jest ważne.
Proszę uprzejmie, czyli wpisujemy test 1, włącza i wyłącza nam się światło. <clears throat> Możemy teraz chcieć zrobić jeszcze jedną rzecz, żeby jeżeli światło się dobrze włączy albo źle się włączy, chcielibyśmy zwrócić tutaj jakąś wartość. Tak jak mówiliśmy, nasz dzwonek wymaga wartości 10 tysięcy, jeżeli zadziała prawidłowo, a 20 tysięcy, jeżeli zgłosi jakiś błąd. Jak to zrobić? Zrobić jest to bardzo prosto. <clears throat> A mianowicie nasz HTTP response przekaże wiadomość message payload. Tak jak można się było łatwo domyśleć, to Node-RED działa zawsze na message. <clears throat> Czyli co tutaj robimy? Tutaj robimy też bardzo prostą rzecz, a mianowicie zmodyfikujemy sobie message nasz. Oj, coś nie pisze. Załóżmy, że wszystko się udało jak należy. Nie zapominamy o deploy, co mnie dzisiaj mocno nauczyło. I co się stanie, jeżeli teraz wywołamy nasz test 1? <clears throat> Światło się oczywiście włączyło w tej chwili i dostaliśmy odpowiedź z naszego Node-REDa 1000. W ten sposób możemy tworzyć sobie zaawansowane drzewka, różne funkcje, które odpowiadają nam w różny sposób. Jeżeli dane urządzenie nie da się zintegrować bezpośrednio z Home Assistantem, to możemy tą integrację przeprowadzić w taki sposób. Jeżeli ma tylko interfejs sieciowy i możliwość zapytań do HTTP. Jeszcze jedną ciekawą informacją, którą można by było omówić, jest kwestia przekazania zmiennych. Tutaj ja użyłem toggle do tego, żeby włączać i wyłączać światło na przemian. Natomiast może być sytuacja taka, że chcielibyśmy wykorzystać jeden node HTTP in do sterowania w różny sposób, w zależności od tego, co się stanie. Na przykład czujnik temperatury, bardzo prosty, który wysyła zwykłe HTTP z daną dotyczącą temperatury, tak? Co się stanie, jeżeli tutaj zrobimy typowy get, czyli po znaku zapytania wpisujemy nazwę zmiennej temperatura i jej wartość równa się, na przykład niech będzie 26. To co my dostaniemy wtedy do Node-REDa?
Proszę uprzejmie. Tu jest message payload, podłączony debug. No i mamy informację o tym, że temperatura, zmienna temperatura ma wartość 26. Czyli w ten sposób jesteśmy w stanie również później dowolną funkcją, która bada ten nasz message, jesteśmy w stanie podejmować różnego rodzaju decyzje, czy chcemy coś włączyć, czy chcemy coś wyłączyć. Dlaczego w ogóle taki temat się pojawił? Ponieważ ja wykorzystałem tą funkcję do bardzo prostej rzeczy. Jestem leniwy, nie chce mi się ruszać, nie chce mi się ciągle logować na stronę. W związku z tym tutaj w dolnym rogu stworzyłem sobie w moim Rainmeterze możliwość włączania i wyłączania światła bezpośrednio z pulpitu komputera. Oczywiście można stworzyć nowy link do strony www, zalogować się na stronę Home Assistanta i z Home Assistanta wywołać jakieś API, ale powoduje to włączanie, wyłączanie przeglądarki internetowej, bo jest to link do strony, w związku z tym system Windows w oczywisty sposób chce wziąć i uruchomić nam przeglądarkę, żebyśmy zobaczyli efekt tego zapytania. My tego w tej chwili nie chcieliśmy, ja tego nie chciałem, w związku z tym działa to w taki sposób, że momencik, w taki sposób, że siedzę, klikam światło większe, klik i się włączyło światło, klik, się włączyło światło mniejsze. Więc idea powstania takiego filmiku i takiego zapotrzebowania była wręcz prymitywnie prosta. Nie chciałem się nigdzie logować, nie chciałem z telefonu korzystać. Jednym kliknięciem chciałem włączyć i wyłączyć światło. Ale tak jak powiedziałem, można to wykorzystać w znacznie szerszym zakresie, jeżeli robicie coś na Arduino czy na tych modułach ESP i nie chcecie bawić się w SSL, w szyfrowanie połączenia, czy w jakieś zaawansowane sprawy z obsługą API Home Assistanta. Można takiego noda sobie wystawić, można go w dowolny sposób nazwać, tak, myśmy go nazwali test 1 i można w dowolny sposób modyfikować, co dostaniemy w odpowiedzi. Jest to na tyle uniwersalne, że możliwości wykorzystania tego zarówno w swoich własnych projektach no, są wręcz nieograniczone.
Przypominam tylko o bezpieczeństwie. Tak jak widzieliście, można za dużo udostępnić przez bezmyślne uruchamianie pewnych funkcji, więc nie chcielibyśmy tego na pewno wystawiać na świat, a jeżeli już wystawiamy na świat, to bądźmy absolutnie pewni, że nikt obcy nam nic złego nie zrobi, bo nie będzie się musiał logować do tego, żeby nam jakąkolwiek krzywdę w naszym systemie wyrządzić. Mam nadzieję, że to będzie z pożytkiem dla tych osób, którzy oglądają. Można te funkcje zrealizować na 1200 innych sposobów, można korzystać z API Home Assistanta. Dla mnie takie rozwiązanie jest najprostsze do wdrożenia, najprostsze do później do obsługi. Nie muszę się wczytywać w API. Wiem też przy okazji, że nic się nie zmieni <clears throat> w momencie kolejnej aktualizacji Home Assistanta, <clears throat> dopóki ja tego w moim Node-REDzie nie zmienię, więc to też jest pewna forma bezpieczeństwa, że nam się coś nie rozjedzie przy kolejnej aktualizacji. Teraz sporo się zmienia w Home Assistancie dotyczącego głównie bezpieczeństwa, więc może wolimy coś zrobić po swojemu. Tym bardziej, że tak jak widać, kilka nodów i prosta funkcja jest zrealizowana. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam serdecznie.
Mam nadzieję, że te informacje, które przekazał nam Bohdan, będą dla Was pożyteczne. Warto na pewno się nimi zainteresować i spróbować. I pamiętajcie, jeżeli uważacie, że ten film był tego warty, to prośba o te wszystkie kciuki w górę. Pamiętajcie, że one idą tym razem na konto Bohdana. Jeżeli uważacie, że cały kanał jest tego warty, to prośba o jego subskrypcję. No i zachęcam Was wszystkich do wysyłania materiałów. Dzielcie się swoją wiedzą, dzielcie się swoimi pomysłami. Ja naprawdę bardzo chętnie je wszystkie opublikuję. Odwiedzajcie też forum, bo tam naprawdę spotkacie wielu ludzi, którzy bardzo chętnie Wam pomogą albo bardzo chętnie z Wami wymienią jakieś poglądy czy pomysły. Na ten moment to wszystko. Jutro pojawi się film z serii Co Nowego, a w nim omówię zmiany, jakie przyniosła wersja sierpniowa. Teraz już pozostaje mi tylko powiedzieć cześć.